Siemanko ludziska, z tej strony Krzysiek i to jest kolejny odcinek The Foresta. Dzisiaj troszeczkę inaczej, bo bez kamery mojej papy stwierdziłem, że, że jakoś słabo wyszło to nagranie, chyba będę musiał zainwestować w lepszą kamerę, ale może do tego wrócimy w już kolejnym odcinku. Od ostatniego troszeczkę się pozmieniało. Pierwszy odcinek mój pilotażowy. <laughs> Właściwie jestem ciekawy, powiedzcie mi, jak wam się podobała, podobało się to intro, które jest na początku. Myślę, że nawiązuje do klimatu, jest bardzo śmieszne, mnie bardzo bawi przynajmniej. Jeżeli będziecie chcieli, żebym je zmienił, <laughs> oczywiście to uczynię. Okej, dzisiaj coś porobimy w The Forestie. Ostatnio przyszedł tutaj kanibal, znaczy nie, nie kanibal, a ten e, przyszedł mutant do mnie. Pokonałem go dynamitem, o dziwo. <clears throat> To było pierwsze moje zabicie mutanta, jak mi się udało, rozpalmy ogień. E, Musiałem też zrobić tutaj małą zmianę, e, obudować dookoła to drzewo, ponieważ e, gdy grałem na, nie nagrywając materiału, przyszedł mutant i rozpierdzielił mi wszystko, łącznie z tym drzewem i spadł mi domek mój, więc to była dość mocna katastrofa. Tutaj też musiałem, zrobiłem takie okienko, bardzo fajne, sprawdza się wieczorami, kiedy kanibale tutaj przyłażą i mogę ich ładować ogniem. Co prawda jest tu zbagowane jakieś drzwi, które sobie lata, ona tańczy dla mnie, ale e, właściwie ono tańczy dla mnie, e, ale to mi jakoś nie przeszkadza. Okej, zjedzmy coś, bo jesteśmy ewidentnie głodni. Byłem też na polowaniu, o, zrobiłem też tutaj taki, e, nie wiem jak to się nazywa, szafa na drewno. E, niech tak będzie. E, po-, postanowiłem, że będę się zaopatrywał w drewno, bo będę dużo rzeczy nowych budował. E, zauważyłem też, że jak można łatwo złapać te jelonki, trzeba je zajść od tyłu.
Okej, widzicie? O, ten krzyk jest przerażający. Ale właśnie jak zajdziecie je od tyłu, to one po prostu wtedy nie uciekają, jak dostają strzała. Spróbujmy jeszcze... O, jesteśmy cały zakrwawieni. Spróbujmy jeszcze jednego. O, no i się udało. <clears throat> Dobra, wróćmy, wrzućmy to sobie na ruszt, to będzie na później do zjedzenia. Dzisiaj wybierzemy się do wioski kanibali, potrzebujemy parę materiałów, na pewno przeżyjemy też razem noc. Zobaczycie, jaka jest intensywność tych debili tutaj. E, fajne jest to, na to mięso, można je sobie tutaj suszyć. Dzięki temu nie trzeba rozpalać ognia za każdym razem i czekać, aż to się zrobi. Oczywiście tutaj też trzeba czekać, aż wyschnie to mięso. Jak ono się zepsuje, tak jak na przykład widzicie ten królik, którego tutaj mam w, w swoim plecaku, o ten. On już jest zepsuty. Ale jak go zjem, to nic się tak naprawdę nie dzieje. Zresztą mamy dużo leków, więc można się szybko podleczyć tymi lekami. Okej, zobaczmy, co my tu mamy jeszcze. Zróbmy parę koktajli Mołotowa. W ogóle na początku gry, kiedy nie wiedziałem za bardzo, o co chodzi z tymi buteleczkami, to je piłem. <laughs> Można je pić, nic się nie dzieje. Mogliby w sumie twórcy dodać jakieś fajne efekty po wypiciu takiego alkoholu. Jakiś zamazany obraz albo coś takiego. Ale może w przyszłości. Dobra, idziemy do wioski kanibali, która jest dokładnie tam. Zazwyczaj w ciągu dnia ona jest taka dość opustoszała. No i nie widzę, żeby tutaj coś się działo. W ogóle to, e, moi drodzy, pierwszy odcinek, e, tak jak mówiłem, dopiero się uczę. Nie wiem, czy jest to ciekawe, co robię. Piszcie w komentarzach, e, będę bardzo wdzięczny. E, będę też wdzięczny za subskrypcję, co jest mi mega potrzebne do tego, żeby się rozwijać. Na pewno zainwestuję w kamerę lepszą, żebyście mogli e, oglądać moją piękną papę. E, Będzie też nowa seria na moim kanale, mianowicie G T A pięć. G T A pięć, myślę, że pierwszy odcinek jeszcze w tym tygodniu się pojawi na kanale, więc zaglądajcie. O, baterie przydadzą się na pewno. Nie wiem, czy wygląda na to, że słońce zachodzi, więc będziemy musieli zaraz zmykać do naszego campsite'u, ponieważ nie chciałbym się tutaj znaleźć w nocy w tej wiosce. Zabierzemy trochę szmat, bo to jest naprawdę mega potrzebne. To w ogóle, jeżeli chodzi o... ktoś by chciał sobie pograć samemu, to tu jest siekiera. Ta modern, czyli naj, na, najmocniejsza, tą co ja mam teraz w dłoni. <clears throat> Okej, jeszcze ten jeden. I spieprzamy do domku. Dobra, mamy trochę rzeczy, więc uciekamy teraz do domu, bo zachodzi słońce. W ogóle piękna jest ta grafika tutaj w tej grze, naprawdę mi się bardzo mega podoba. Zobaczmy tylko, czy pułapki wszystkie są włączone. Ta jest włączona, ta jest włączona, ta jest włączona. Jeszcze z tyłu domku, nie wiem, czy wam pokazywałem, mam też dwie pułapki. Ale widzę, że są wszystkie aktywne. No to dobrze.
Dobra, uciekamy do domku, bo za chwilę coś się zrobi bardzo gorąco, tak coś czuję. Zapalmy może jeszcze tą, to ognisko. O! W ogóle, moi drodzy, wczoraj próbowałem, próbowałem zrobić live streama. Próbowałem go zrobić na YouTubie. Nie wiem dlaczego, ale kiedy uruchamiałem program do streamowania, to po prostu miałem takie lagi straszne. Nie mam złego komputera, więc nie powinno się to dziać. No a jednak. Jeżeli moglibyście mi podpowiedzieć, gdzie najlepiej streamować, to będę bardzo wdzięczny. Piszcie w komentarzach. O, chyba się coś tu złapało, albo nie. Otwórzmy to. Wieczór przychodzi, rozpalamy ogniska. To odstraszy dość znacznie kanibali. Bywa też tak, że czasami tutaj w ogóle nie przychodzą w nocy. Ale naprawdę bardzo rzadko, więc myślę, że będziecie mogli zobaczyć małe co nieco, jaka jest ich tu aktywność. O, jeszcze burza, zajebiście. Eee, Okej, wróćmy jeszcze może to... Nie, to już tego nie rozpalamy. Jeść nie potrzebujemy. Zobaczmy, co my tutaj mamy. Zróbmy jeszcze jeden koktajl Mołotowa. Także będziemy przygotowani na wieczór. Jak dajecie szmatki razem z e, sikierką, e, ona się wtedy tak właśnie obkleja tym i można ją podpalić. Zajebista broń na kanibali. E, zajebista broń na kanibali. Ponieważ jednym ciosem po prostu ich zabijacie, bo oni się natychmiast podpalają. No i giną. Okej, nie chciałbym, żeby mi się ta siekiera teraz podpaliła, bo szkoda tego. Więc e, może weźmy latarkę. Zobaczmy, co tu się dzieje, czy coś się dzieje. Próbowałem troszeczkę porozstawiać tych światełek takich z czaszek, żeby troszeczkę rozświetlić ten teren. Myślałem, że to trochę odstraszy tych kanibali. Niestety, niestety nie. Nie wiem, co się stanie z tym drzewem, bo z tego drzewa non-stop lecą liście. I już naprawdę niedużo zostało. Mam nadzieję, że kiedy spadną wszystkie liście, to drzewo po prostu nie odpadnie. Mam tu też, jest tutaj też to drzewo, więc mógłbym zrobić ewentualnie potem tą platformę na tym obok, ale one równocześnie tracą te liście. Nie wiem. Zobaczymy, co z tego będzie. Teren na razie jest czysty, kanibali nie widać. Tam widać piękny księżyc. Okej, prześpimy się, może... No, wstawaj, Marian. Może um, uda nam się przespać całą noc. Coś tak czuję, że tak będzie.
No i pięknie. Udało nam się przespać całą noc, więc nie napotkaliśmy się na żadnego kanibala. <clears throat> No to myślę, że dobrym pomysłem byłoby się wybrać na jakąś wycieczkę, pozwiedzać trochę. Zobaczymy, co my tu mamy w inwentarzu naszym. <clears throat> Okej, myślę, że jesteśmy dość dobrze zaopatrzeni, więc możemy zaryzykować i się przejść. Nawet pułapki są wszystkie połączone, więc widzę, że ich aktywność była bardzo mała w tej, w ten dzień. Mm. Tu jest też taka malutka wioseczka kanibali, ale nie mogę tu clean teraz wziąć z tej strony. Eee, no cóż, przejdźmy się w tą stronę. <clears throat> Zobaczmy, co tam jest. Mam też tam e, stick makera, tak to się chyba nazywa. E, znacznik na mapie ustawiony. Tam jest cave. Tam jest cave, do którego pójdziemy. Myślę, że możemy się teraz tam właśnie udać i zatrzymać się na, przed wejściem do tej jaskini. O, jagody to może coś zjemy. O, i nawet nie zatrute, dużo tych jagód. Okej. Full. O, a tej wioski to jeszcze nie widziałem, też jakaś mała. O, jedzonko. Chodź ty. Dobra, nieważne. Chodźmy dalej. Ostrożnie, pomalutku. Szmatki, to jest bardzo ważna rzecz. Naprawdę. A, masz, jak nie tamten, to ten. Także wracając do tego live streama, będę wdzięczny, jeżeli mi podpowiecie, gdzie można streamować fajnie i jakim programem najlepiej to robić, jakim programem wy to robicie. Ponieważ no mi coś to wczoraj nie wychodziło. Pościągałem jakieś programy do streamowania googlowskie, z tego co tam wyczytałem na YouTubie, które są rekomendowane, ale no mówię, one strasznie dużo zabierają pamięci, ale piękny widok. I jakoś mi to nie do końca u mnie przynajmniej działa. Tam jest zajebista góra, mega ta góra jest po prostu, na pewno ją zeksplorujemy w przyszłości. Widzicie co ja? Lata chodzi sobie tam jeden. Mam nadzieję, że mnie nie zauważył. A, olać go. Dobra, schodzimy na dół. U, u, może nie tędy. Nie chciałbym się zabić sam. Okej. Dobra, udało się jakoś. O, tu jest też jakaś wioska kanibali, widzę. Nie, to jest kamień. To, fuck, kamień. No. Patyki zawsze się przydadzą. Widzę, że mam full w plecaku. Mogłem co prawda zostawić przed wyjściem, ale nie pomyślałem.
Nie pomyślałem. Okej, <clears throat> okay, myślę, że tutaj za chwilę się gdzieś rozbijemy. Mm, rozbijemy sobie obóz, ponieważ nie chciałbym wchodzić teraz do tego cave'u, bo przypuszczam, co mi może tam czekać. Więc spróbujemy przespać. O, tu jest jakaś wioska. Albo znowu kamień. Fata Morgana. O, tak, tutaj. Nie mogę tego zniszczyć? Mogę chyba. Dlaczego nie mogę tego zniszczyć? O no. Czaszki też się przydają, właśnie do robienia tych świeczek takich. Więc warto je zbierać. W ogóle mam otwarte okno, więc nie wiem, czy nie będzie słychać jakichś e, dziwnych rzeczy zza okna. Co to kurwa jest? Te konstrukcje tych kanibali naprawdę mnie rozbrajają czasami. Widzicie, co ja? No fajne, pomysłowe. Ale zniszczyłem to. Nie wiem też, o co chodzi z tymi kijami. Kiedyś mi przed e, moim domem. Ryby? A jak ja mogę zabić rybę? Jak zabić rybę? Nie wiem, jak zabić rybę. Napiszcie, jak wiecie, jak zabić rybę. No. Poniszczę im te wszystkie znaczniki pieprzone. Widzę, że chyba wioska jest opuszczona, ale są w terenie gdzieś te łajzy. Zobaczymy, co oni tutaj mają. Okej, tutaj nie ma nic. Kamień. Kamień to nam nie jest potrzebny. Ale tu widzę dużo jedzonka, więc spróbujmy sobie coś upolować jeszcze. Jedzenie się przyda. W ogóle miałem taki deficyt, mówiłem to w pierwszym odcinku, że po prostu u mnie e, przy domku... O, to niech spieprza. U mnie przy domku w ogóle nie było zwierząt i miałem z tym naprawdę mega problem. Bo nie miałem w ogóle jedzenia. Króliczku, sorry. <clears throat> Dobra. To jest w ogóle bardzo fajny teren, moglibyśmy się tutaj kiedyś osiedlić tak naprawdę. Może to w przyszłości właśnie zrobimy. Szkoda, że tych bali nie idzie nic z nimi zrobić. Okej, zobaczcie, tutaj jest właśnie jakaś opuszczona wioska, ale chyba ludzi. Bo raczej nie kanibali. Tu w tej wiosce nic nie znalazłem chyba. Może parę butelek gdzieś tutaj było. Gdzieś tu były te butelki. A z alkoholem. Do koktajli Mołotowa.
No cóż. E, tu jest wejście do tego cave'u. E, tu. Tu, tu, tu. Zobaczcie. No. E, jest... E, nie wiem, co mnie tam zastanie tak naprawdę, więc trochę się boję tam wchodzić. E, jest jeszcze dzień, więc można by było w sumie to wykorzystać, żeby gdzieś zbudować sobie tutaj taki chwilowy domeczek mały. I myślę, że chyba tak zrobimy, a wejdziemy z samego rana do tego cave'u. Boję się też, że tutaj od z tego cave'u będą wyłazić te pieprzone kanibale i będzie ich naprawdę dużo. No zobaczymy. Eee, może zamieszkajmy tu, może tutaj sobie zbudujmy chwilową bazę, albo tam na górce. Jest dużo, e, bardzo dużo mm, patyków, a to nam się przyda do zbudowania tymczasowego domku. O, może tutaj zbudujmy. Bardzo fajna miejscówka. Wykośmy trochę ten teren, gdyby czasem jakiś patrol miał mnie przyatakować. Zrobimy sobie zaraz tutaj. O, dokładnie. Myślę, że to będzie idealne miejsce. Dobra, zbudujmy coś. Mm. Myślę, że to nie ma sensu budować. Albo może zbudujmy właśnie taki porządniejsze spanie. E, bo może kiedyś tutaj będziemy się zatrzymywać po drodze. A takie miejscówki są zawsze nam do zatrzymania dobre. Okej. Brakuje nam jednego kamienia i musimy ściąć parę drzew. <clears throat> Okej, kamień już jest. I może to drzewo zetnijmy. No co się dzieje? Okej, w tamtą stronę, jeśli możesz. Dzięki. O, żeż ty, gdzie to jest? No, co się dzieje? Dobra, idziemy. I jeszcze cztery, czy pięć. Jelonku.
O, może to zetnijmy. <clears throat> Piszcie też pod, pod filmikami, co według was robię źle, czego, co byście chcieli, żebym zmienił. Na pewno się do tego dostosuję. Jakie gry byście chcieli zobaczyć na moim kanale? Głównie chciałbym grać w różnego rodzaju horrory, a The Forest na pewno do tego jak najbardziej się za, zalicza. Okej. Okay. Leci. The Forest się do tego zalicza. Także jak tylko znajdziecie jakąś fajną grę, którą chcielibyście zobaczyć, piszcie. Na pewno w nią zagramy. On co jeszcze? Jeszcze? No tak, e, przynajmniej będzie porządny domek. Ale ostatnie drzewo. Dobra. No nie mamy energii, byśmy coś zjedli. Zaraz sobie coś zjemy. Fajnie by było właśnie zrobić na, na mapie takie e, domki tymczasowe. Nie wiem, czy nie warto by było już zainwestować e, w taki domek porządniejszy. Okej, to nam już nie będzie potrzebne. Teraz tak, zróbmy tutaj ognisko od razu, bo to jest najważniejsze. Żeby te melepety tutaj nie przyszły. Postawmy tak, jednego tutaj. O, i nie mam patyków, nie mam kamieni. Czyżby te drzewka nie dawały patyków? Ale te na pewno dają. Jeden patyk? Serio? Hmm. O, to są patyki. No co jest, Stefan? Nie mogę tego zniszczyć? Zjedzmy coś, bo widzę, że zaraz umrze z głodu. Nie mówcie mi, że będę miał problem z patykami, bo się zdenerwuję bardzo. No nie idzie. No to pięknie. Orzesz w mordę mutant. O nie. No niestety mutanta nie pokonam, jeżeli będę w takim domku mieszkał. Tego się właśnie bałem. Nie mam dynamitu nawet, żeby z nim walczyć.
Mam nadzieję tylko, że mnie nie zauważył. No niedobrze, mutant to jest niedobra sprawa. On chyba jednak mnie zauważył. Niedobrze. I on tutaj... O nie. Nie mam jak walczyć z tym mutantem, bo go można tylko pokonać dynamitem lub bombą, a nie mam ani dynamitu, ani nie mam bomby. Okej, przyszczelmy gościa. <clears throat> Ale no teraz już mnie na pewno zauważy. I spieprzajmy do domu, bo widzę, że tu chyba jednak się nie będziemy mogli zatrzymać, przynajmniej na pewno nie dzisiaj. O fuck. O nie, goni mnie! Kurwa, jak on szybko biega. Szybko, Marian! Do wody, do wody, może do wody nie wejdzie, co? O fuck. Aaaa! Biegnij! O. Chyba mu uciekliśmy, zaraz zobaczymy zresztą. Nie ma go. Ale to jest jakiś kanibal. No tak, to pięknie. Tutaj kiedyś byłem, zobaczcie, mam ognisko. Eee, więc myślę, że tutaj możemy się też zatrzymać. To jest bardzo fajna miejscówka i bardzo... O, jeszcze zapalniczka się zepsuła? No nie gadaj. Podpalaj to. No. Dobra. O, widzę, że tu ptaszki przylatują, więc może nazbieramy sobie troszkę piórek. Piórki są mega ważne.
E, bo są potrzebne do robienia strzał, a strzały... No nie, nie chciałem tego podpalić. Ło. Dobra, e, moi drodzy, e, na tym zakończymy drugi nasz odcinek w The Forestie. Troszeczkę zrobiliśmy, troszkę wyszliśmy z domu. Żółw. Jak zabić żółwia? Może go podpalimy. Pali się. Schował się. Nie wiem, nie wiem jak zabić żółwia. Yy, gdzieś chyba coś czytałem, że... A, teraz będzie mi się ten ogień przy łapaniu tych piórek. No. To jest fajny sposób, jak widzicie gdzieś w którymś miejscu, że one właśnie przelatują, to zazwyczaj one po prostu będą non-stop tutaj przelatywać. Nie wiem, to jest chyba jakiś błąd e, systemu. O, rozwaliłem sobie chyba tą. No trudno. O nie chyba, tylko na pewno. Żółw powstał. Zobacz. Odciąłem mu głowę? Odciąłem mu głowę. Mam skorupę. Super. Skorupa jest potrzebna, żeby zrobić taki specjalny butla i aparatura. To będzie w następnym odcinku. Skorupa jest po to, żeby zrobić taki selektor do wody z deszczu. Dzięki temu możemy sobie pić wodę i nie musimy mieć nosić tych głupich puszek i nigdy nam się po prostu to nie skończy. Ale to zrobimy sobie w głównym domku. Jest noc, za chwilkę. Jeszcze zobaczymy, co tutaj mamy. Trochę, trochę broni. No i wygląda to fajnie, nasz samolot. Ok, moi drodzy, dzięki za oglądanie drugiego odcinku The Foresta. Będzie na pewno trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy i tak dalej, i tak dalej. Zapraszam na, na mój kanał, subskrybujcie, zostawiajcie łapkę w górę, piszcie komentarze, będę naprawdę bardzo, bardzo wdzięczny. Do zobaczenia w następnym odcinku, trzymajcie się, cześć.